Hejka, witamy w kolejnym odcinku na naszym kanale. I w dzisiejszym odcinku znowu będę oceniać warunki, w jakich żyją wasze zwierzaki. Chociaż sądzę, że ocena jest tutaj zbyt poważnym słowem i powiedziałabym bardziej, że będę pokazywać, jak żyją wasze zwierzaki i dawała ewentualnie rady, co można by było zmienić, aby waszym zwierzakom po prostu żyło się lepiej. Ale zanim zaczniemy, upewnij się, że już nas zasubskrybowałeś. Standardowo w dzisiejszym odcineczku znowu pokażę trzy wasze zwierzaki. Stwierdziłam po prostu, że system trzech będzie najlepszy, aby te filmy też nie były jakieś długie, nudne, no sami wiecie. A jeżeli jeszcze do nas nie napisałeś, nie wysłałeś filmu, zdjęć twojego zwierzaka, warunków, w jakich twój zwierzak żyje i tak dalej, możesz to jeszcze oczywiście zrobić. Wszystkie informacje, gdzie taki film, zdjęcie wysłać, znajdziesz w opisie filmu. No to zaczynamy. Tutaj wyświetliłam Wam wiadomość, którą przysłała do mnie Ola, bo myślę, że tak będzie lepiej, bo ja zazwyczaj te wiadomości czytam, ale może lepiej będzie Wam się też na to patrzeć i przeczytam. A więc nazywam się Ola, a mój królik to Pusia. Jest barankiem, ma cztery latka. E, wczoraj skończyła. Wiadomość e, wysłałaś e, czternastego marca, więc e, no już troszkę czasu zdążyło od tego po prostu minąć. Reaguje bardzo dobrze na swoje imię. Postarałam się wysłać film oraz już trochę słabiej podaje przednie łapy i robi obrót. Wow, ale to jest i tak dużo, bo Bubu i Nunu nie potrafią takich sztuczek, aczkolwiek raczej to jest moja wina, bo po prostu ich tego nie nauczyłam, więc jestem ciekawa, jak to idzie właśnie Pusi. Nie ma ani klatki, ani kojca. That's the point. Biega sobie po pokoju całą dobę. Co do diety, ma stały dostęp do siana, rano i wieczorem dostaje zioła, co kilka dni granulat, warzywa, trochę rzadziej owoce i korzenie. No i to jest przykład po prostu zdrowej diety królika. Zamawiam to na stronie Bunny Expert, choć niektóre zioła suszę sama. O, bardzo fajnie. A oto taki mały spis ziółek, który daję królikowi. Mniszek lekarski, babka szerokolistna, babka lancetowata, liście maliny, liście porzeczki, pokrzywa, melisa, mięta, lucerna, ziele owsa, jeżówka, mieszanka ziołowa alegia, topinambur, ziele, kończyna, moja własna, skrzyp polny. Okej, i dalej jeszcze jest informacja, że dajesz też korzenie mniszka. To boję się, że mi Niko zwali ten statyw. Wiesz, co jeszcze bym mogła dodać do diety królisia, to byłabym bardzo wdzięczna, jakbyś powiedziała. No, powiem tak. No powiem tak, w kwestii diety twojego królika, no powiem szczerze, na plus jest to, że ma bardzo ją urozmaiconą. Dużo różnych rodzajów ziół, to jest jakby okej. Jest ich tutaj spokojnie więcej niż dziesięć, a to jest tak naprawdę takie minimum, jakie królik powinien mieć, więc ja nie mam się do czego po prostu tutaj, jeżeli chodzi o dietę, przyczepić. Wiadomo, jeżeli będziesz chciała kupić więcej rodzajów ziół, no to jest jak najbardziej na plus, ale to nie jest tak, że musisz, bo jakby wszystko jest okej. Okej, i tu macie dalszą część wiadomości. Co do akcesorii, to ma kilka zabawek, oczywiście miseczki, paśnik, kuwetę z wymiarami pięćdziesiąt na trzydzieści sześć, Pusio przyjmuje też kropelki na oczy, weterynarz nam je zalecił oraz ma książeczkę zdrowia, gdzie zapisuje, ile waży, wizyty u weterynarza i tym podobne. Wyślę zdjęcie tego. Ym, mam też kilka pytanek do Ciebie. Przy ilu stopniach mogę wypuścić królika? Jest hartowana. Jakie zioła jeszcze mogę dawać królikowi, który jest wybredny? Dlaczego moja pusia często je moje własne wysuszone zioła, ale te ze sklepu nawet nie tknie? I jeszcze pytanie, jak oduczyć wykastrowanego królika sikania na dywan? Okej, myślę, że najpierw pokrótce po prostu odpowiem na zadane pytania, zanim pokażę tutaj filmiki, zdjęcia. No i pierwsze pytanie było, kiedy tak naprawdę przy ilu stopniach można wypuścić królika na dwór? No i to jest ogólnie taki delikatny temat, bym powiedziała, bo tak naprawdę królik nie musi wychodzić na dwór. No wiadomo, jeżeli mieszkasz w domku jednorodzinnym, masz fajny ogród i w ogóle, no to ja swoje uszaki też czasami brałam. Ale generalnie no na pewno teraz, mimo że tam, nie wiem, w weekend ma być podobno dwadzieścia parę stopni, to jest jeszcze stanowczo za zimno. Yy, I tu nie chodzi nawet stricte o te stopnie, ale to, że wypuścisz królika na trawkę, żeby sobie pokicał i ta ziemia po prostu, ona jest jeszcze niewygrzana, bo jeszcze tak niedawno były w nocy na przykład minusowe temperatury i ta ziemia po prostu nie jest wygrzana, więc ja bym naprawdę tutaj poczekała. Ciężko mi określić, szczerze mówiąc, w stopniach, jaka to by temperatura musiała być. Ogólnie mogę określić, że naprawdę już przez jakieś dwa trzy tygodnie musi być tak naprawdę dzień w dzień cieplutko, ciepła wiosna, żeby tego królika można było na dwór zabrać, ale to też musisz naprawdę uważać i naprawdę tego królika odpowiednio zabrać na ten dwór, żeby on ci nie uciekł, żeby nic go nie spłoszyło i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek widać, że twój króliczek ma u ciebie dobrze, tak, bo ma dobrą dietę i w ogóle, więc sądzę, że jesteś świadomym właścicielem królika i o tym wszystkim po prostu wiesz. No i napisałaś, że twój króliczek jest wybredny, a chciałabyś mu jakoś tą dietę jeszcze o inne rodzaje ziół poszerzyć, więc myślę, że tutaj może się sprawdzić dobrze jakaś po prostu mieszanka ziołowa, która mm, będzie zawierała właśnie te zioła, które twój królik już lubi i do których jest przyzwyczajony, a przy okazji przemyci mu nowe ziółka, do których może on po prostu się przekonać. To jest jakby pierwsza opcja. Druga opcja jest taka, że kupisz po prostu jakiś rodzaj ziółek i właśnie sama go wymieszasz z czymś, co po prostu królik lubi. Niekoniecznie muszą być to zioła, może być to, nie wiem, jakiś korzeń, jakieś suszone warzywka, owocki. Myślę się też, że pewnie chodziło Ci, żebym stricte podała jakiś tam konkretny rodzaj ziół. No niestety nie mam takiej wiedzy, co jest takie uniwersalne, co każdy królik lubi, bo akurat te moje uszaki e, żrą wszystko, co popadnie tak naprawdę i nie są wybredne. Ale myślę, że możesz pokombinować po prostu w ten sposób, żeby tak przemycać króliczkowi coraz to nowsze ziółka. No i jeszcze pytanie odnośnie tego, dlaczego twój króliczek woli twoje ziółka od takich sklepowych. Tutaj nie do końca wiem, czy E, jak napisałaś swoje ziółka, to chodzi o takie świeże czy wysuszone, bo jeżeli chodzi o świeże, no to wiele królików po prostu mm, przepada za świeżymi ziołami i to nie jest jakby dziwne. Jeżeli chodzi o suszone, no to widocznie masz po prostu w swojej okolicy dobrej jakości te ziółka, fajnie mu suszysz i to mu smakuje, albo po prostu, nie wiem, twój króliczek czuje, że było to robione z taką <laughs> miłością. Nie no, oczywiście żartuję. Ale jeżeli faktycznie twój królik je dany rodzaj suszonego zioła, który ty sama mu suszysz, a takiego sklepowego nie, no to szczerze mówiąc ciekawa sprawa i, i naprawdę nie wiem, z czego to może wynikać, no bo jednak jeżeli kupujesz z takich marek, jak pisałaś na Bunny Expert, Tivo i takie tam, no to są dobrej jakości zioła i po prostu naprawdę nie umiem powiedzieć, z czego takie coś może wynikać. No i jeżeli chodzi o oduczenie królika sikania na dywan, który jest królikiem już wykastrowanym, tutaj znowu ciężka sprawa. Kurde, mam wrażenie, że ja ci w niczym po prostu nie pomogę, bo zadałaś bardzo trudne pytania, na które tak naprawdę większość króliczarzy by chyba miała problem odpowiedzieć. Ogólnie Bubu też czasami ma tak, że tak spontanicznie siknie gdzieś, czy to na jakąś matę, czy to na dywan, czy tam nawet na łóżko i to już po prostu nie jest fajne. I z czego to wynika? U Bubu najczęściej wynika to z tego, że coś jej dolega, bo już kilka razy była taka sytuacja, że Bubu zaczęła za często gdzieś tam sikać. No wiadomo, Bubu też jest wykastrowana, więc było to dla mnie takie zagadkowe i zawsze wynikało to z tego, że właśnie coś jej dolegało. Więc myślę, że tą kwestię warto sprawdzić u weterynarza. No a jeżeli faktycznie sprawdzisz u weterynarza i nic nie będzie temu króliczkowi dolegać, no to wniosek jest taki, że po prostu królik lubi sikać na miękkie rzeczy. Ja jestem na wielu grupach króliczych i w ogóle, i kurde, ludzie sobie często z tym po prostu też nie radzą. I dlatego królik jest na przykład zamykany w jakichś kojcach czy coś, no bo po prostu co wyjdzie, to im gdzieś siknie, czy na poduszkę, czy na dywan. Więc w twoim przypadku sprawdziłabym najpierw kwestie zdrowotne, tak dla pewności, bo naprawdę czasami w ciągu miesiąca może się coś z króliczkiem zdarzyć, mimo że byliśmy u weterynarza wcześniej, więc tutaj bym u ciebie sprawdziła na mm, te kwestie zdrowotne króliczka, następnie dopiero po prostu martwiła się, co zrobić z tym dalej. No i teraz pora zobaczyć tego twojego słodziaka. No faktycznie na filmiku widać, że chyba go zawołałaś i króliczek przyszedł, więc po prostu punkt dla ciebie za prawidłowe wychowanie królika. No ja z tym jako króliczy rodzic nawaliłam. Okej, i następnie tutaj pokazałaś to wszystko jedzonko, które masz. Ja tutaj na bieżąco mniej więcej wypowiadałam się o tym, że po prostu mm, tych rodzajów ziółek masz y, fajnie dużo, że to jest okej, więc tutaj myślę, że już nie wymaga to jakiegoś mojego większego komentarza.
Książeczka zdrowia i kropelki do oczu. Jeżeli faktycznie weterynarz specjalista takie coś zalecił, no to na pewno jest to w porządku na jakieś schorzenie uszaka. Książeczkę zdrowia naprawdę fajnie mieć, fajnie monitorować tutaj wszystkie kwestie odnośnie zdrowia królika. No i tam właśnie też wpisuje się szczepienia, czy wszystkie zabiegi, które przeszedł króliczek, więc bardzo, bardzo fajnie widać, że jesteś po prostu bardzo świadomym właścicielem uszaka. No i uszak w pełnej okazałości, mega słodki. Bardzo dziękuję Ci za przesłanie filmiku, zdjęć oraz bardzo, bardzo obszerny opis. Tak naprawdę cała dieta króliczka, którą opisałaś, jest naprawdę świetna, nie ma się totalnie do niczego przyczepić. Przykro mi, że niestety chyba za bardzo nie pomogłam Ci w kwestii pytań, które zadałaś, bo są one dosyć problematyczne i tak naprawdę ciężko jednoznacznie na nie odpowiedzieć, ale myślę, że może jak zastosujesz którąś z moich rad, troszkę chociaż przyniesie to jakiegoś rezultatu. I przechodzimy do kolejnej osoby. A kolejną osobą jest Matylda i jej króliczek Bunia. Matylda napisała taką wiadomość. Już Wam ją czytam. Hej, mam na imię Matylda, a mój królik Bunia. Na razie mam jednego królika, bo Bunia jest przed kastracją. Kiedy będzie wykastrowana, będzie miała drugiego królika. No i to to ja rozumiem. Bunia jest królikiem bezklatkowym, czyli biega po całym moim pokoju. Ma ona swój kącik, ale i tak zamiast w legowisku woli spać w moim łóżku. Na śniadanie dostaje jedną garść mieszanki od Factory Herbs, podstawowa, trzy cztery granulki granulatu od Bifar Nature. Do mieszanki dosypuję jeszcze z dwa inne ziółka, koniczyna, kukurydza, mniszek, malina, babka lancetowata i tak dalej. W ciągu dnia daję jej suszone warzywa i owoce. Na kolacji staram się, aby dostawała świeże, na przykład sałata rzymska, koperek, natka pietruszki i czasem jakaś truskaweczka lub borówka. A teraz mam kilka pytań. Okej, i zanim przejdziemy do Twoich pytań, tutaj również y, widać, że po prostu dieta Twojego króliczka jest jak najbardziej w porządku. Tak naprawdę jedyne, co przykuło tutaj moją uwagę, co mogłoby być delikatnie nie w porządku, to to, że napisałaś, że w ciągu dnia dajesz króliczkowi suszone warzywa i owoce i jakby to jest okej, ale nie napisałaś tak naprawdę jak często, bo jeżeli dajesz codziennie króliczkowi suszone owoce, jest to troszkę za dużo, ale wiadomo, jeżeli byłby to naprawdę jeden kawałeczek jabłuszka, jest to jak najbardziej okej, więc na to tylko chciałam Ci zwrócić uwagę, ale sądzę, że właśnie o to Ci tutaj chodziło i że wszystko jest okej. I przechodzimy do pytań. Jaki rozmiar poduszki hot dog dla jednego królika? My mamy wszystkie hot dogi oprócz tak naprawdę jednego w rozmiarze S i jak najbardziej on na jednego królika jest moim zdaniem najbardziej odpowiednim rozmiarem. Dla miniaturki na pewno najwyżej M dla jakiegoś większego baranka, ale S K powinna spokojnie wystarczyć. Jakie zioła do podawania na świeżo? No ja tak naprawdę uszakom podaję właśnie takie zioła, jak tutaj wypisałaś, typu tanatka, koperek i w ogóle. One są chyba takie najłatwiej dostępne i tutaj do uszaka jak najbardziej się sprawdzi. Więc myślę, że tutaj w kwestii świeżych ziół to, co uszakowi podajesz, jak najbardziej wystarczy. I ostatnie pytanie, co powinnam mieć w króliczej apteczce? I to jest, moi kochani, bardzo ciekawe pytanie.
Bo generalnie co to może oznaczać? Ja tutaj nie przewiduję czegoś takiego, że opiekun królika powinien mieć, nie wiem, jakieś specjalne bandaże dla królika czy coś takiego, chociaż i takie rzeczy się zdarzają, ale w takich przypadkach raczej się jedzie do weterynarza. Ale taki must have, który każdy królikarz powinien mieć, to jest karma ratunkowa. Bo jeżeli królik przestaje jeść, to jest bardzo, bardzo niebezpieczna sytuacja. Królik po prostu nie jest taki jak człowiek czy pies, że można go przegłodzić czy coś takiego. Jeżeli królik nie je, to jest to poważne. Powinniśmy mu ten pokarm przemycać. Oczywiście tutaj też trzeba się skontaktować z weterynarzem, dlaczego ten królik nie je, iść z królikiem do weterynarza, ustalić przyczynę i w ogóle, ale dobrze taką karmę ratunkową po prostu przy sobie mieć w razie czego. No i teraz najbardziej wyczekiwana chyba przez wszystkich część tych filmów, czyli zdjęcia. Okej, i na pierwszym zdjęciu widzimy dużo ziółek. W kwestii ziółek powiedziałam, że tutaj są fajne rodzaje, więc myślę, że nie muszę tutaj nic dopowiadać. Są też yy, jakieś tutaj suszone owocki i gałązki. Podejrzewam, że sama je po prostu zbierałaś. Na kolejnym zdjęciu tutaj mamy różne e, suszki też, może je, tutaj jakieś e, sucharki? Coś takiego, ciekawe jaki to ma skład. Nie wiem, bo nigdy czegoś takiego nie kupowałam, mam nadzieję po prostu, że dobry. W tle widzę coś takiego zielonkawego, nie wiem, czy nie jest to groch. Jeżeli jest to groszek, to tego się uszakom generalnie nie podaje, ale generalnie słabo widać na tym zdjęciu, więc no nie mogę się do tego przyczepić, bo nie jestem tego pewna. Jeżeli jest to groch, no to po prostu lepiej, żebyś uszakowi tego nie podawała, bo nie jest to dla niego odpowiednie. I tutaj twój piękny uszaczek, jaki fajny, puszysty. Mega, mega słodki. I na ostatnim zdjęciu widzimy kącik twojego uszaka. Tak jak mówiłaś, jest on bezklatkowy, fajny paśnik, taki chyba do it yourself, takie też się fajnie zawsze nam sprawdzały. Kuwetka, bardzo, bardzo fajny kącik, tutaj jakiś rysunek uszaczka, mega, mega uroczo. Miseczka z wodą, kuferek na zabawki, tunel i tutaj taka budka. Te budki naprawdę świetnie się do uszaków sprawdzają, przynajmniej te moje dwa. Bardzo, bardzo lubią w takich siedzieć, właśnie Bubu aktualnie nawet siedzi w, siedzi w takiej budce. Wszystko wygląda na to, że twój króliczek ma bardzo, bardzo fajne warunki. Tak naprawdę tylko ten groch, jeżeli jest to groch, przykuł moją uwagę. A tak naprawdę wszystko inne jest jak najbardziej na plus. Również bardzo Ci dziękuję za przesłanie zdjęć, za bardzo szczegółowy opis Twoich warunków. Bardzo, bardzo miło mi się rozmawia o takich zgłoszeniach, w których tak naprawdę nie ma się do czego przyczepić i to jest bardzo fajnie, bo po prostu świadczy to o tym, że jesteście bardzo, bardzo świadomymi właścicielami uszaków i takim uszakom na pewno żyje się jak najlepiej. Okej, kochani, i z racji tego, że się bardzo, bardzo rozgadałam, to jest właśnie moja zaleta, a z drugiej strony wada. Dzisiaj pokażę tylko dwa króliczki, bo tak jak wcześniej mówiłam, nie chcę, aby te filmy wychodziły zbyt długie, wolę je wstawić, szczerze mówiąc, częściej, a żeby były one krótsze, więc myślę, że jeszcze jednego filmu w tym tygodniu można się spodziewać e, z oceniania królików, oprócz oczywiście tego świątecznego vloga, więc teraz trochę tych filmów w tym tygodniu wpadnie, z czego mam nadzieję, że się cieszycie.
Bardzo Wam wszystkim dziękuję za oglądanie. Osobom, o których króliczkach dzisiaj mówiłam w filmie, bardzo dziękuję jeszcze raz za przesłanie i serdecznie te osoby pozdrawiam. Wasze króliczki oczywiście też pozdrawiam. Buziaki i do zobaczenia w kolejnych filmach.